Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Krąży taka opinia, że w poniedziałek nie robi się zakupów spożywczych, ponieważ zjeść trzeba to, co zostało z weekendu. Moje obserwacje wskazują, że nie jest ona pozbawiona sensu i dowodów. Ale jest też opinia, która mówi, że w poniedziałek trzeba koniecznie zrobić zakupy, aby uzupełnić to, co zjedliśmy w weekend. Te osoby, które ją wyznają, najpewniej zainteresują się nową ofertą promocyjną Biedronki, która właśnie od poniedziałku do znalezienia jest w Biedronce. Ja najpewniej wybiorę się do Biedronki także, chociażby po to, aby sprawdzić, czy obiecane promocje faktycznie w sklepie są oferowane. Jestem też prawie pewien, że coś kupię, bowiem ja już wiem, co opłaca się kupić. Państwo natomiast dowiecie się tego za chwilę. Życzę więc miłej lektury i udanych zakupów. A także do zobaczenia w sklepie i miłego dnia.